No siema, dzisiaj kontynuujemy naszą przeprawę przez podmorskie głębiny oceanu, chyba spokojnego. Będziemy ratować Bikini Dolne. I w tej części udamy się chyba do domu pana Kraba. Chyba. Bo wszystko się działo w tym samym czasie, tak? Tak, wszystko się działo w tym samym czasie, a więc udamy się do pana Kraba. O, łatwy poziom. Jumping jest zabroniony. Czyli skakanie, <laughs> niezły jumping. Dobra, no to lecimy. Lecimy do przodu. Także co, musimy uratować córkę pana Kraba. I nie wiem co jeszcze, chyba jego samego. Eee, czyli ktoś jest w środku. I ktoś może zabrać jego pieniądze. Albo gorzej. Jak to? Przecież pieniądze, strata pieniędzy dla niego to najgorsza rzecz na świecie. Ale no co, zobaczymy. Dziesiąta w nocy. Dom kotwicowy. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Pan Krab. O proszę, pozwólcie, żeby u mojej córki wszystko grało. Ach, to chodzenie. Ach, to chodzenie. Dobra, zobaczymy, co jest tutaj w środku, co na mnie czeka. E, sprawdź, czy perła jest gotowa. O nie, ja już widzę, że są jakieś... Aha. Meduza. No to się zaczyna dobrze. Ech, dobra, tka... Kabin? Po prostu chyba ad. Te lalki mi coś podejrzanie wyglądają. U, co to mi zrobi? To mnie zaatakuje? I don't need to go here yet. Aha. A tu jest kabin, aha, po prostu to mieszkanie, dobra. Zobaczymy, zobaczymy, czego się możemy dowiedzieć. Aha, czyli to są lunatycy i musimy <laughs> przed... On jest lunatykiem i musimy przed lunatykiem uciekać. O Boże, czyli... Czyli co, nie budzić jej mam, czy co? Bo nie wiem, bo wyskoczy chyba na mnie i mnie zje. Dzień dobry. O, jest bezpieczna, wszystko jest okej. I pieniądze znalazłem. O! Reszta pieniędzy. Gdzie one są? Gdzie są wszystkie moje pieniądze? Arr. Chyba z nią jest wszystko okej, dlatego ja ją tu zamknę może. E, tylko światło zgasło. Nie, nie zgasło. Wszystkie lalki są na miejscu. Mamy resztę kasy. Nie ma się co bać. E, dobra, idziemy sobie do góry. Chyba tu nic złego mnie nie spotka. Tylko same dobroci, same pieniądze. <gasps> Co jest? Czemu ona się obudziła? Halo? Czy coś mnie zje? Jak wyjdę?
O, o. Dobra, ona śpi. Czy ją zegar obudził? O nie, lepiej żeby się nie budziła, to znaczy. Jakaś deska. O nie. A! Czemu mnie zaatakowała? Aha. Bo wpadłem na deskę. No tak, oczywiście. A, szkoda gadać, to jest perła. Ej, możemy obudzić tego? Nie możemy, ale dobra. Mamy jeden pieniądz na osiemnaście. Także coś czuję, że tu spędzę trochę czasu jeszcze. Mam nadzieję, że te pieniądze się zapisują, w ogóle tego nie widziałem wcześniej. Także idziemy. No nie, obudziła się. O nie, bo na deskę nadepnąłem znowu. Nie przyjdzie tutaj, prawda? Dobra, śpi. Całe szczęście, jest spokojnie na razie. Nie deptać po deskach, nie deptać. Czemu ona się budzi? Nic się nie dzieje. Śpi sobie, śpi. Ja tu tylko pójdę na strych. Albo na dach. Nie ma problemu. Chyba tu mnie nie zaatakuje, nie? Tu nic nie hałasuje na tym dachu. Byłoby bardzo przykro, jakby jednak coś zechciał. O! Ona się budzi, jak podnoszę za dużo pieniędzy naraz. Dobra, ogarniam już. Wszystko wiem, są jakieś skrzynki. <gasps> Szpatułka! Ale super. Nie wiem, co mi to daje, ale git. <laughs> Dobra, wracamy sobie na dół może. Póki jest w miarę bezpiecznie. Czemu tu się pojawiło tyle desek? O nie. Idzie tu. Idzie tu. Do mnie idzie, czy nie do mnie idzie? Lepiej nie obudzić. Do jakiegoś mieszkania tam poszło, to ja może jednak pójdę gdzie indziej. Oho. Ona się obudziła. Ale chyba, o nie, do piwnicy schodzę. Tu na pewno będzie jakaś hałasująca deska albo coś takiego. O nie, ona tu schodzi. Słyszałem chrapanie. O, kasa. Troszkę to przebudziło. I właśnie się obudziła. Ale, ale, ale chyba się nic nie stanie. Chyba na razie się nic nie stanie. Dobra, kasa! Jest! Więcej. <gasps> Co się stało? Co się rozbiło? Ona tu nie idzie, prawda? Bo ja ją słyszę tu z bliska, jakiś laser. Ale chyba jej laserem nie chcę strzelać?
O! Jakieś tajne przejście! Tak myślałem. Misiek, co to robi? Może <gasps> będę mógł ją jakoś uspokoić, czy coś, jak mnie zaatakuje. Szczerze, niewiele mi mówi, co ten misiek robi. O, a nie, myślałem, że to jakaś interakcja. Nie wiem, czy jej tu gdzieś nie ma w pobliżu. Szczerze wolałbym nie. <gasps> Upsi, jest jednak w pobliżu. Dlatego... Nie, meduzo, nie, zostaw mnie, meduzo! Nie żyje. A, kurczę, było blisko. Aha, ja tu mam czas w ogóle ograniczony. Dobra, czyli muszę szybciej to robić. Ja tu jakąś kasę nie ma tu jakiejś kasy. Mam trzy minuty. Rozumiem, dobra, to teraz się spróbuję pospieszyć. Dobra, jesteśmy w tym samym punkcie w miarę, gdzie byłem przed chwilą. O, jeszcze tu są pieniądze jakieś. Ale coś się zbiło. O nie, nie, nie zostaw mnie, zostaw mnie, odejdź. Odejdź. Nie, żeby się bał, to tylko... Nic takiego. Lunatycy tacy są już. Tak już z nimi bywa. Lepiej ich nie budzić. Dobra, zobaczymy, co tu mam. O nie, ona się wkurzyła. Nie wiem, co to oznacza, ale to jest źle. <gasps> Moja kasa. Ej, tu mi nie wejdzie do pokoju chyba, co? A jednak wejdzie, bo są te deski. Mogę zamknąć? Nie mogę tego okna zamknąć. No i to jest problem. To jest, kurczę, problem. Bo w każdej chwili ona mi się może tu pojawić. <gasps> O tym mówiłem, że usłyszy to okno po prostu. Ja o tym wiedziałem. Dobra, nie możemy dać się zapować temu czemuś, tej meduzie. Bo jak mnie meduza zapuje, to ona od razu do mnie przyjdzie. Wy sobie śpicie dobrze, tak? Tak. Żadne... Misiek. O, otworzyłem go. Achievement za to dostałem. No dobra. Ja myślę, że to nie wiem, da mi coś takiego, że ona mnie może raz złapać, czy coś takiego. A ta gra jednak tak nie ułatwia za bardzo. Szczerze mówiąc. Ale chyba... Chyba jestem bliski zwycięstwa. Tylko, gdzie jest reszta pieniędzy? O nie, a ja wszystko już tu zwiedziłem w tym domu. <gasps> Nie! Odejdź. Nie! Zostaw mnie! A. Oho, tych drzwi nie... Nie, jakbym te drzwi zobaczył, to byłby już koniec. Chyba tak. Chyba te drzwi przesądziły o wszystkim.
Ech, idzie tu. Ona mnie nie zauważy, nie? Będę sobie tu spokojnie stał, nie zauważyła. A jednak. A jednak. Rozumiem, czego ona jest taka wkurzona, po prostu nie mogę obok niej stać i wtedy ten. Wtedy będzie okej. Tylko największym problemem jest to, że jak taki prosty poziom mi sprawia problemy, a potem mają być jeszcze trudniejsze. Oj, to nie wiem, jak to będzie. Oj, nie wiem. <gasps> Tu jest tyle pieniędzy, a nie mogę niczego podnieść, ale scam. Ale to jest scam. Że muszę akurat te podnosić ze sobą. Tam na pewno jest więcej nawet. Niż takie jakieś te pliki, przecież cała wanna tam jest. A nie, ja muszę takie te małe te podnosić, no ta. Logika gier komputerowych. Nie, ona się obudzi zaraz. No nie, i po mnie. Gdzie ona jest? No tu jest sama, Boże. Nie, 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 odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, meduzo! I po mnie już jest. Ja tu tylko przechodzę, ty mnie nie zauważysz, no nie. Nie widzi mnie, dobra, całe szczęście. Już byłem za nią centralnie. Co oznacza, że może sobie na razie odpuścić tę część domu tutaj, co? Dobra, tam jest meduza i ona. Ja stąd idę. Ja stąd spadam. Bo jak jest full, znaczy jak jest dziewięć tych, to się pojawia ta meduza po prostu. I tyle, dobra. Idę do piwnicy. Bo tam jestem jeszcze, jeszcze jakoś trochę bezpieczny. Mi się wydaje, że ona nie zejdzie po prostu na dół. Dobra, przeczekałem tutaj troszkę. Meduza mnie nie widzi chyba. Ale tam mnie widzi zaraz. Także ja jeszcze tu przeczekam chwilkę. Okej. Sobie przejdę. Ona się będzie budzić teraz. A ja sobie posiedzę tutaj. No tu nic mi chyba nie wlezie na razie. No nie, idzie tutaj. O nie. Cały mój plan. Nie, meduzo, meduzo, nie. Ty nie otwierzasz drzwi, prawda? Dla pewności jeszcze zejdę tutaj na dół. Oho, meduza otwiera drzwi. Ale wejść tu chyba nie może. Także chyba mi się uda teraz. Odstawię misia. O nie! Koniec czasu. A nie, to chyba był czas po prostu taki, wiecie. Do achievementu, dobra. A szczerze, achievement mnie nie obchodzi za bardzo. <laughs> Ja chcę przejść to po prostu. Dobra, nie widzi mnie.
Sobie podniosę trochę kasy. Jeszcze trochę. Raz, dwa. Jest! Udało się! The basement, the pick, pick up secret we- weapon. Dobra. To wiem, gdzie muszę iść. Muszę teraz zabrać moją sekretną broń. Sekretną meduzową broń. Z piwnicy, która jest już otwarta, ale chyba ją zostawiłem po prostu otwartą. Dobra, mamy to! O nie! Coś mnie goni. Eee... Co muszę robić? Aha, że jak ona mnie będzie chciała gonić, to muszę ją spryskać wodą. Aha, dobra, okej. To watch your six? Co? Nie wiem, ale dobra, zobaczymy. Leave the anchor. Czyli muszę wyjść? Drzwiami pewnie. Zostaw mnie, zostaw mnie! Odejdź, odejdź, odejdź! Ciu, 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 ciu. Dobra, udało się. <laughs> Nie spodziewała się tego. Została postrzelona wodą chyba. Czy jakimś kwasem? Co? Aha, bo to klony były, no tak. To klon był. Całe szczęście. Udało się. <laughs> W końcu, po tylu godzinach. Mam pieniądze. I kluczyki. O. Ale to chyba klon tylko. Także nie ma co się przejmować na razie. A ty lepiej jedź, a nie. Jeszcze meduza to jakaś podjedzie czy coś. Będziesz pajacować i tyle. <gasps> Zostawił kasę? Dlaczego? Od kiedy? Wow, udało się. Nawet mam te achievementy dwa. Czasu tylko nie mam. I tego czegoś. Ale przynajmniej się udało w końcu. No to co? No to cześć.